Siemka, witam serdecznie w ten kolorowy, <clears throat> wiosenny, środowy dzień, środa popielcowo. Ja mam szychtę teraz na rano. Słuchajcie, yy, tak padą jada, bo załatwiłem pora spraw, jada z roboty, bo załatwiłem pora spraw. My dzwoniłem sobie do mojego operatora. Za, no, do dwóch dni powinien mieć jeden giga na jeden giga internet. Będzie szalał, <laughs> haha. Gry będzie szło fajnie szybko ściągać. I to, że se załatwił. Dzisiaj, jeżeli się uda, to będę załatwiał paczki do widzów ze streama dwadzieścia cztery godziny, co się odbił, odbył ostatni weekend. Mm, powiem wam szczerze, tak, takie podsumowanie idzie zrobić, że no nie spodziewałem się i ilości ludzi e, i takiego zaangażowania. Ale fajnie było, fajnie, jestem miło zaskoczony. Mm, troszeczkę taki, jak to umie, e, nieogar. Nie opanowałem tego wszystkiego, ale dali my rady. Już teraz wiem mniej więcej e, co, jak, co ustawić e, i przede wszystkim regulamin napisać i się kluczowo tego trzymać, bo to naprawdę pomogło. Ale fajnie było. No mam nadzieję, że widzowie też żeście są zadowoleni, że wam się podobało i w ogóle. Najlepiej, najlepiej się podobało i wszyscy byli ciekaw e, tego salcesonu. Dużo tam osób pisało, że oni przyszli salceson wygrać, a wygrał salceson e, Dawid. Serdecznie go pozdrawiam. Najwięcej nagród to Bot Martin zgarnął, ale też go trzeba pochwalić, bo jeszcze live'a nie, nie odpolił, a on już tam był. Ja już tam widział wiadomości, się sypały. osiemnasta pięćdziesiąt. No i też Andrzejek. trzydzieści godzin siedział hop ze mną w połowie, no w połowie, tak między czwartą a jedenastą mnie wspierał Nanek do rady, domy rady, opanujemy to. <laughs> Aha, po dwudziestu czterech godzinach Nanek, idź już spać, idź już spać.
Za dużo tego wsparcia do potem nie szło iść spać. Jedyny, co tam jeszcze taka wada była, wada, no awaria, nie wiem jak to nazwać, umfal, jak to Pepis wypadał. Pepis też tam kurwa pada zgarnął. No, kurwa. Eee, umfal taki był, że no ja nie wiem, może ktoś faktycznie wie, jak to działo. Jak mam zwykłego Game Passa, czy E A Play działo. Bo mi się wydaje, że to chodzi o ten Game Pass, ten droższy. I wtedy ten E A, E A Play, czy jak się to tam działo. Nie wiem, mi się tak wydaje. No ale mniejsza z tym. Była właśnie w czasie live'a, e, żeby zagrać Dead Space'a. No ale mi się konta nie umiały połączyć, potem jakiś tam problem był z hasłem i w ogóle. I my zamiast grać, olać temat, e, ja go kurde, no to jest niemożliwe, żeby jakieś hasło nie pasowało czy coś. I go próbujemy, próbujemy, próbujemy. No i tak czas, niepotrzebnie czas my marnowali, bo mogliśmy spokojnie w jakąś fajną, fajną gierka, czy nawet Monopoly z widzami zagrać. No żałuję, że właśnie kurde e, w Monopoly my żadne nie zagrali, albo w jakieś tam inne e, gierki, co faktycznie mogą widzowie sobie zagrać. Są takie giereczki, e, chyba przez strona nawet się tam idzie zalogować, czy coś takiego. I no i chyba z dziesięciu, z dwudziestu idzie grać. Tak jakieś głupie, że tam nie wiem, e, wyścigi e, kul, czy coś takiego. Takie mini gierki, nie? Też by można zagrać. No szkoda, no troszkę szkoda, że, e, że my se w to nie zagrali, w takie giereczki, ale to nic straconego. Jeszcze powiem, wydaje mi się, że e, wydaje mi się, że jeszcze może na moim kanale stream właśnie dwudziestoczterogodzinny z graniem być, ale nie wiem, czy będzie stuprocentowo e, bez spania, bo jest to męczące, jest to naprawdę męczące, żeby nie usnąć, szczególnie jak byłem sam.
Nie wiem, będziemy widzieć, bo widzę, większość już to olewo i, i ustawia kategoria Just Sleeping i mają to kajś, idą spać i, i stream leci. Ale udało nam się, machliśmy te dwadzieścia cztery. Jest to wyczyn bez spania. Także mogę sobie to napisać w C V. Podobno. No, tak się dużo też osób pyta o te nagrody. Jest to popakowane. Muszę to teraz e, nadać do paczkomatu i, i wysłać. Niektóre gry, niektóre gry e, czy nagrody wysłałem od razu ze strony, Kajże kupił. I to też jest fajnie, bo nie muszę tego pakować, nie muszę nic z tym robić. I no za kupiłem tak Pepisowi tego pada, wybrał sobie, którego chce. Kupiłem go na, nie będę reklamował, na, na stronie e, żółto-ciemnej i, i po prostu adres, kto odbierał i pacik poszedł, nie? Tak samo z Dawidem. Także fajna sprawa. Zastanawiam się, czy przy najbliższym, jeżeli bych tak e, fundował jakieś tam nagrody czy coś, to nie zrobić to w ten sam sposób. Chyba że jakieś dałoby się jakieś e, od sponsorów,
trzydzieści dwa siedemset i podać wakacyjny kod do pięć cyferek, które zapisywaliście.
poszukać jakichś sponsorów, od sponsorów coś, mm, jakieś fanty,
Że także zapytamy was o hit tygodnia. Destynacja, jaką znajdziecie na stronie
e, fanty zebrać.
w
Też by było
wakacyjnego
poprosić, popytać się. Też by była taka możliwość, nie? No, ale to
Dzwonicie do nas w sobotę.
spokojnie. Może live urodzinowy dwadzieścia cztery. Przypominam, dwudziestego pierwszego lipca. Ale to jeszcze dużo, dużo rzeczy muszę podopinać, żeby coś takiego zajść zrobić.
Jeśli nie uda w tym tygodniu, to w następnym jeszcze następnym. I teraz cały
Więc tak, no, e, dzisiaj, dzisiaj może się na Twitchu pojawia. Gdzieś na godzinka, dwie w godzinach późno wieczornych. Mm, Nie wiem, może mi się dzisiaj uda te paczuszki wysłać. Będziemy jeszcze widzieć, jak się sytuacja wyjaśni. Nic! Dziękuję! Eua! Zmęczony po robocie. Napiszcie mi tam w komentarzach, jak wam się ten stream dwadzieścia cztery H u Nanka podobał. Jakieś tam ciekawe wspomnienia. Napiszcie, poczytam. Eee, jak macie jakieś pytania, to też piszcie. Zapraszam na Instagrama, na Facebooka, NanekGro. No i przede wszystkim na streamy na Twitchu. Ciupie, na, naciupimy po naszemu też, ja na YouTube'a, ja. Ale na Twitcha, NanekGro. No i tyle, no i... Uch, kurde, mi się spać. Miłego dnia. Miłego dnia.
Na stronie Hyundai i kieruj się do